Siedzimy w samolocie, będziemy lecieć z Walencji do Las Palmas na Gran Canaria. Lot ma trwać trzy godziny, czyli dokładnie tyle samo, tak jak lecieliśmy ostatnio z Alicante do Krakowa. I to jest ostatni Rafa Nadal Tour. Jeżeli chciałbyś dostać się do Mastersa, no to trzeba chyba co najmniej zrobić finał albo nawet wygrać turniej. No ale to nie jest aż takie istotne, po prostu pojedziesz i zagrasz jak najlepiej będziesz potrafił, prawda? Tak jak grałeś w turnieju w Javi dla czternastu czy w Krakowie. Nie, nie ma ważnych turniejów. Każdy mecz trzeba podejść tak samo. Czy to jest lepszy turniej, słabszy turniej, bez znaczenia. Transport po nas przyjechał i zabiera nas do hotelu. Ogólnie bardzo na plus to, że jest transport, tak samo jest transport z klubu do hotelu i Janek ma hotel opłacony i to chyba jest jakiś czterogwiazdkowy, opłacone, jedzenie też ma opłacone, jedynie ja płacę za nocleg i wyżywienie. No i ogólnie tak trochę sucho tu jest, no taka Afryka widać już. Idziemy trochę potrenować, jutro Janek zaczyna. Jak się grało na tych kortach?
Dobrze, piłka leci, no piłka czasami nie jestem w stanie jej dobrze skontrolować, ale, ale jest dobrze, trzeba się ustawiać na nogach i, i z topspinem grać.
Bardzo podobnie jak ja grałem w Egipcie, no bo wiadomo, Wyspy Kanaryjskie są na wysokości Afryki i, i ta piłka odskakuje dosyć mocno. Ta piłka się odbija, suche, suche korty, takie wysuszone. W Egipcie pamiętam też takie były. Także trzeba, wiesz, topspinem, szybki topspin, dobry kick. Też pierwszy serwis mocny, no ale też jak wieje, to trzeba też z tym wiatrem dobrze grać. Teraz siedzimy w busie, w transporcie do twojego hotelu. Ty będziesz w swoim hotelu, a ja jestem w innym hotelu gdzieś obok. Podobno tam u góry na dachu jest basen z widokiem na ocean. I co, Janek, jak twój pokój?
Super.
Na razie jeszcze, jeszcze jesteś sama, niedługo ma przyjść jakiś kolega do ciebie do pokoju, a ja jestem w hostelu obok.
No.
Jak było na basenie?
Bardzo fajnie, super widoki. Woda dosyć letnia, bo cały czas tam jest nowa, napuszczona, ale bardzo fajnie.
No tak wiesz, przed turniejem basen tak średnio, ale cały tydzień dobrze trenowałeś i nie miałeś żadnego odpoczynku. Także ten basen w sam raz.
No.
To mój hostel, moje łóżko. Na razie nikogo nie miałem, także spałem sobie sam. Tutaj widok z pokoju. Janek ma hotel tam, siedemset metrów ode mnie. Taka część wspólna. W sumie w miarę pusto.
No ja teraz idę zrobić mobility. Tutaj mamy siłownię. O proszę, różne ćwiczenia rozciągające, żeby się lepiej czuć. I pójdę na śniadanko i się widzimy na meczu dopiero. Gram nie przed czternastą, także o jedenastej trzydzieści mamy transport na korty, bo innego nie ma później. Także
Idzie na Actividades de Valores. Tu koledzy z Murcji. Janek idzie tylko na chwilę, bo o czternastej ma mecz, a jest godzina dwunasta. Janek wygrał sześć cztery, sześć trzy. Ogólnie słabo grał. Mm, słaby mecz. Tamten przeciwnik taki przeciętny, ale no dosyć uderzał mocno, forehand, serwis. Dosyć szybko grał, a, a też jest tutaj z Wysp Kanaryjskich, także jest trochę przyzwyczajony tutaj do, do gry w tym miejscu.
No a Janek nie mógł się przyzwyczaić i się szarpał strasznie ze swoją grą i dużo błędów, dużo niewymuszonych. Jak próbował przyspieszać, to wyrzucał i wiatr, i słońce, i korty krzywe, i takie twarde, mało mączki, i trochę taki hardcourt z wysokim kozłem. Także no było dużo rzeczy innych niż na co dzień ma, jak trenujemy. Ważne, że do przodu. Teraz zrobimy trening i jutro myślę, że powinno być lepiej, bo już trochę się przyzwyczai do tych, do tych warunków. Są, no tak jak mówiłem wcześniej, jak, jak w Afryce trochę, a nie tak jak, tak jak w Hiszpanii. Jak się wczoraj grało z Jaime trening?
Dobrze, odbijałem z nim z końca chwilę i no i żeby poczuć piłkę i ogólnie, no z Jaime się dobrze gra. On trzyma piłkę w miarę i, i później go nadgarstek bolał i poszedł.
Potem go trochę nadgarstek bolał, nie? Musieliśmy skończyć, potem my zrobiliśmy trening.
Tak, my zrobiliśmy trening i, i no i wszystko dobrze. Już czuję bardziej piłkę, także dzisiaj na mecz będzie, będzie
A, a z Jaime Alcarazem to mógłbyś dopiero się zmierzyć w finale, nie?
finale.
No ale to jeszcze daleka droga. I twoja, i jego.
No.
Jak to się stało, Janek, że grałeś z takim chłopcem w trzeciej rundzie?
dziesięć lat miał chłopak.
dziesięć lat. Tak jak ty kiedyś z Kwiatkowskim grałeś, co?
On...
Jak miał dwanaście i ty dziesięć, to też ci rowera wstawił.
Tak, no. No, ale tamten chłopiec, no, coś tam próbował, tak jeszcze nie do końca nie słyszał, co ja mówiłem, tak trochę się pytał, tam jakieś różne dziwne rzeczy.
A ile punktów wygrał?
Taki sześć punktów, dlatego, bo ja zrobiłem trzy deble, dwa forehandy zepsułem i jednego smycza.
Okej. No i teraz ćwierćfinał będziesz grał, dlatego ja też nie nagrywałem, wiesz, bo nie było co nagrywać, tylko meczową nagrałem.
Tak, no bo...
I teraz będziesz grał ze Stefanem yy, ćwierćfinał, z pierwszym rozstawionym.
Tak, ale też ja trafiłem w trzeciej rundzie na takiego chłopca, bo jest y, y, ośmiu rozstawionych, a nie szesnastu.
No tak, bo nie ma, bo wcześniej było dziewięć szesnaście, to w trzecich rundach zawsze też już byli mocniejsi.
No tak.
A tutaj się trafiło trzech, czterech takich słabych na siebie i ktoś musiał dojść do trzeciej rundy, nie?
No. Mm. Mhm.
Ciężki mecz przed Jankiem. Będzie grał ze Stefanem, który jest pierwszy rozstawiony. Obecnie jest chyba trzeci w klasyfikacji Rafa Nadal Tour. I jest obecnie też pierwszy w Hiszpanii, jeżeli chodzi o ranking, jeżeli chodzi o punkty. I Janek, jeżeli chce awansować do Mastersa, no to musi ten mecz wygrać, a prawdopodobnie nawet dojść do finału. Także ciężki sprawdzian przed Jankiem.
Es que siempre se lo va a llevar eso si tiene quince años. Y si me llama, Esta vez no creo que te caiga agua en la
<laughs> No niestety kompletnie ten mecz Jankowi nie wyszedł, trochę go to przerosło. Był bardzo spięty, zestresowany też, też tym, że mm, przyleciliśmy tutaj samolotem, że to też nas trochę wszystko mm, kosztuje i wysiłku, poświęceń i tak dalej. No i narzucił sobie bardzo dużą, dużą presję. Przed meczem powiedziałem, czy wygrasz, czy przegrasz, nieistotne. Po prostu jak przegrasz, no to chcę, żebyś walczył przez cały mecz i to też będzie dobrze. A jak wygrasz, no to, no to też okej, no bo masz szansę się dostać do Mastersa i tak dalej. No ale jakby tu się wie-, wiele nie zmienia, czy wygrywasz, czy przegrywasz. No ale to jakby do niego za bardzo nie, nie dotarło, bo, bo sobie narzucił, że żeby wygrać, no bo jakby wygrał, to byłby prawdopodobnie w Mastersie, a tak to prawdopodobnie będzie, e, pierwszy czy drugi oczekujący i raczej się nie dostanie. No a sam mecz ogólnie był zacięty, mimo że wynik sześć zero, sześć jeden, to mecz był zacięty. Większość gemów była zacięta na przewagi i dużo było długich wymian. Mm, szczególnie na początku Janek w pierwszym gemie prowadził wymiany i dobrze grał, ale dwie takie wystawki z półkortu zepsuł. Przegrał tego gema, potem drugiego zaciętego gema też przegrał. No i już zaczął się trochę rozklejać i zaczął mieć wątpliwości, zaczął mówić, że tamten jest lepszy i tak dalej i stracił jakby wiarę trochę w siebie. No i potem tak było aż do sześć zero, pięć zero. Nie mógł się w ogóle załapać na granie, mimo że, że miał przewagi, równowagi i tak dalej, ale no, no nie dało rady. I dopiero puścił przy pięć zero w drugim i zagrał super gema na pięć jeden, potem miał przewagi na pięć dwa i to był zupełnie już inny mecz. No ale wiadomo, dużo, dużo za późno. No i potem po meczu podszedł do mnie tutaj taki pan z Valores, który patrzy, jak się dzieci zachowują i tak dalej. No i podszedł i mówi, no ja się tak na tenisie nie znam, ale jeśli chodzi o nastawienie, no to to Janek miał dziesięć na dziesięć. Jeśli chodzi o końcówkę, zachowanie, walkę do końca i potrafił się pogodzić jakby z tą porażką. No i tu rzeczywiście, no Janek zachował się bardzo dobrze na końcu. No nie najlepiej się zachowywał, w sensie rozklejał się i był taki miękki przez trzy czwarte meczu tak naprawdę i dopiero jakby znalazł, odnalazł w sobie to, co w nim najlepsze, dopiero na koniec meczu, kiedy było już dużo za późno. W ostatnie dwa gemy grał tak, jak grał w Krakowie na Tennis Europe, czy ćwierćfinał, czy półfinał, czy drugą rundę, czy nawet w eliminacjach. Niestety. No a Stefan z kolei jest tutaj z Wysp Kanaryjskich, no i on zna dokładnie te korty i tak jakby grał u siebie, a, a dla Janka tutaj te warunki nie są zbyt korzystne.
I no też nie mógł się za bardzo przyzwyczaić, mieliśmy mało czasu. No ale trudno, spróbowaliśmy, nie dało rady. Chodzi o podsumowanie całego cyklu. Janek był bardzo blisko, zabrakło tak naprawdę wygrania jednego, dwóch meczów więcej. No ale też w środku gdzieś tam sezonu trochę gorzej trenował i tam uciekło parę meczów. No było blisko, no można powiedzieć, że Janek jest wśród najlepszych dziesięciu dwunastolatków w Hiszpanii. Chociaż ja uważam, że jego poziom tenisowy jest zdecydowanie wyższy, no ale trzeba to też oczywiście udowodnić. Ma przebłyski, gdzie gra na poziomie najlepszego, a, a, a czasami potrafi z piętnastym przegrać. Także to jeszcze jest trochę huśtawka, ale też od trenera tutaj Stefana dostałem taką informację, że Janek bardzo fajnie gra, że, że próbuje atakować, że do przodu i tak dalej. Trenujemy to i nie chcę, żeby Janek był takim zawodnikiem, który biega i tylko przebija, bo potem będzie mu ciężko. No i tak przyszłościowy tenis można powiedzieć, że gra, ale jeszcze za krótko to trenuje, szczególnie jak gra z chłopcem, który no, trzyma mocno piłkę i no, jest mega, mega regularny. No a my teraz krótki odpoczynek i, i musimy podjąć decyzję, bo chcemy jechać na Słowację, na Tennis Europe na jedynkę i Janek tam jest w eliminacjach. Dzisiaj mamy piątek, a, a w niedzielę teoretycznie powinien grać. Tylko jeszcze nie wiemy, jak się dostać z Wysp Kanaryjskich na Słowację. To trochę skomplikowane może być. No ale dzisiaj będziemy patrzeć bilety i zobaczymy.